A więc witam ponownie, kolejny odcinek po dłuższej przerwie, ale zaczynamy rozdział czwarty, Kult Potępionych. Następnego dnia na przedmieściach Andorhalu. Okej, zaczynajmy. Oczywiście filmik.
Patrz, to kultyści, którzy byli z nekromantą. Co zrobią z tą kopalnią?
Nie czekajmy, co się stanie. Do ataku!
Przeklęci intruzi nie mogą przeszkodzić w wykonaniu planu naszego pana.
Załóżmy tu obóz. Wszędzie wokół pełno kultystów. Nie chcę się pchać do ich gniazda bez żadnego wsparcia.
Całkowicie się z tobą zgadzam.
Ale oni napieprzają. Wow, nie spodziewałem się takiej prędkości. No, rozejrzymy się zaraz po Andorhalu. Jak proszą w questie. Ojej, oj, to jest ta misja, co atakują nas z dwóch stron. Nie za fajnie. Szybciej, szybciej. Szybciej, nie ma czasu. Dawaj fermę.
Co? Skończone. To ja już pójdę.
I buduj. Buduj ratusz. No co ty nie powiesz? Te wskazówki są naprawdę szybkie. Informują mnie o czymś, co już wiem. O, to są koszary. Myślałem, że tartak. Dobra, tartak sobie postawimy gdzieś tu.
Skończone.
Dobra, gdzieś za miesiąc będę nagrywał, generalnie właśnie z kolegą będę z nim nagrywał multiplayera z tego. Z Diablo 2. Żeby było ciekawiej. 10k złota mało. Dobra, jakie mamy misje? No, nie ma dodatkowych, no to luzik. Czekaj, jaka jest główna? No, rozejrzę się. I po prostu mam łazić i tłuc wszystko, co się rusza. No szybciej, ludki, szybciej do jasnej dupy.
Światłość jest mą siłą.
Dobra, chrońcie tutaj. Wy. Dobra. Get ready to get do złota.
Skończone.
Wy też do złota. Szybko. Nie ma czasu. Nie ma czasu. Wy wymagacie kuźni. No.
Gotów do pracy.
Jeszcze jeden. Jeszcze jeden ziomek mi jest potrzebny. Szybciej, szybciej. A właśnie, żeby nie było, zwiększyłem rozdzielczość, bo mam inną kartę graficzną, co mam nadzieję wpłynie lepiej na jakość nagrywania.
Gotów do pracy.
Dobra, jeszcze dwóch. Tu. Muszę więcej fermy zbudować.
Nie trzeba mi się kłaniać.
No to nie będę ci się kłaniać. Łaski bez.
To ciekawe.
Gotów do pracy.
Czekaj. O, grupowa teleportacja to jest świetnie. To jest świetne.
Więcej pracy?
Więcej pracy, tak, zbuduj tartak. Tartak zbuduj tu.
Tak, panie.
Tu jest so good.
Gotów do pracy. Tak, panie.
Chciałem powiedzieć sweet, ale nie będę z ciebie robił jakiegoś Pokemona. Żeby nie było. Albo nie.
O co chodzi?
Przerwijcie i zróbcie fermę. Tu.
Dobrze. To ja już pójdę.
Fermę buduj.
Tak, panie. Co?
Ty napieprzaj tartak, ale ty buduj fermę.
Tak, panie.
Pyk.
Rozumiem.
O. Przerwało.
Co?
Jedna ferma, druga ferma. Szybko, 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 szybko. Nie ma czasu, nie ma czasu.
Skończone.
Okej. Okay. Jeśli misja się przedłuży, to zacząłem nagrywać jakieś 3 minuty temu.
To ja już pójdę.
Tak do 20 minut. No gdzieś tak, takie będą części, jeśli będzie dłuższe niż 30. Szybciej, szybciej. Szybciej, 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 szybciej. No, fast, fast.
Skończone.
Okej, i do tartaku. I więcej chłopków, więcej chłopków. Nie ma czasu. Więcej chłopków. Trzech.
Światłość.
No, ogólnie to dalej nie mogę zwalczyć szumów. Audacity próbuję tym wyciszyć, ale odszumiacz mi się ostatnio zbugował.
Skończone.
No, główny problem jest taki, że jak wyciszam, to traci jakość gra.
Gotów do pracy.
To jest dla mnie dużym, dużym problemem. Szumów akurat wtedy nie ma ani jednego, ale jak mówiłem, nie chcę stracić jakości gry.
Bo po odszumieniu oczywiście nie słychać nic.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Z tego co słyszałem, jak się nagrywa na starym mixie, to najlepiej jest nagrywać na Windowsie 7, bo on tam ma dopiero możliwość nagrywania na dwóch kanałach, ale mój komp 7 nie wyciągnie.
Gotów do pracy.
Może niedługo będę zmieniał to. Zrobimy na 7. Dobra, ziomek, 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 buduj kuźnię.
Tak, panie.
Drewno sobie połupiesz później.
O co chodzi?
No, szybko idzie. Oj, atakują.
Światłość jest mą siłą.
Zarżnąć ich. O, magik leczy.
Badania zakończone.
To jest świetnie.
Mądry plan.
Badania zakończone. Budownictwo opanowane w 100%.
Potrzeba więcej drewna.
Nie mam więcej drewna. Już mam więcej drewna. Ojej, z tego co pamiętam... A nie będę spoilerował i tak zaraz zobaczycie w tej misji co będzie. Ogólnie ja się nie mogę doczekać misji nieumarłych, ale elfy są do dupy. O, właśnie. Jak będę zacznę nagrywać Diablo 2, to nie wiem, czy będę nagrywał Frozen Throna w tym czasie, bo dwójkę najprawdopodobniej będę nagrywał tylko na weekendy, wrzucał odcinki. Więc możliwe, że jednak znajdę czas na Frozen Throna, ale to nie jest pewne.
Nie trzeba mi się kłaniać. Jak najbardziej. Na honor.
Bo jeśli będę miał więcej czasu na nagrywanie Frozen Throna, to będę nagrywał Frozen Throna, a nie...
Atakują nasze oddziały!
Znaczy, jak będę miał czas na większą możliwość nagrywania Diablo, to będę jak najwięcej nagrywał Diablo, a jak najmniej Frozen Throna.
Poczuj mój gniew. Plugawy nędznik.
Bo Diablo to jest gra, którą naprawdę lubię, tak samo jak to, ale wolę Diablo.
Na honor.
No bierz Jaina, bierz.
Mądry plan.
No.
Jak najbardziej.
Dobry. Dobry ludek, dobry piesek. Good dog.
Na honor.
O, Jaina ma level.
Jaki mamy plan?
Jak super fajnie. Zapewnia średnią organizację. Jasne.
Co?
Co możemy dalej? Ołtarz królów.
Modernizacja zakończona.
Niech będzie ołtarz królów. O, już mamy twierdzę. Szkoda tylko, że zamek nieumarłych jest jedynym, który może strzelać. Inne to są takie nubiarskie i nie mogą. Takie dla frajery. Chociaż orków? Orków nie wiem, nie pamiętam. Wiem, że elfy to na pewno nie mogą. Nekromantów ulepszony na pewno może. Ludzi nie może. I to wszystko. Ale ja gadam bez sensu. No szybciej, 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 szybciej. Nie ma czasu. Nie ma czasu na czekanie. O, dobra, tajemne sanktuarium jest następny w kolejce.
No, szybko, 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 szybko. Czekam na gotowe.
Skończone.
No, skończone, okej.
Tak, panie.
Badania zakończone.
Okej, szkolcie się, szkolcie i zaraz atakujemy coś. O! Będą mogli nosić więcej drewna, to też jest duży bonus. Pancerz.
Potrzeba więcej drewna.
Jeszcze nie mam więcej drewna. Już mam drewna. Okej, no to stawiajcie. Ile to się będzie budować? Jeszcze chwilkę. To daje dużego bonusa, że te ludki mogą więcej drewna nosić. No, jednak to 10 to jest trochę mało. A po 15 to już jakoś wygląda. Ile ja to mogę jeszcze? 4 jednostki.
Światłość jest mą siłą.
O, tak będzie świetnie. No.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Jest to prawda. Chciałbym też jednego magika jeszcze. A do tego potrzebuję tajemne sanktuarium. Więc ziomuś, napieprzaj szybciej.
Badania zakończone.
Właśnie ostatnio testowałem Morrowinda, trochę pograłem, więc nie jestem już tak... Nie będę nagrywał na ślepo.
Badania zakończone.
I o właśnie, Ghost Recona ostatnio mnie zaintrygował i stwierdziłem, że możliwe, że nagram.
Załóż więcej farm.
No, lubię gierki FP, te strzelanki, Three Point Shooter, FPS-y,
Skończone. Więcej pracy? Dobrze.
nazywane właśnie potocznie strzelankami. A tego właśnie Ghost Recon jest taki drużynowy, co mi się bardzo podoba. Bo lubię też sterować oddziałami całymi. Nie, odwrotnie.
Załóż więcej farm.
Załóż więcej farm.
Co?
Nic. Dobra.
Nie mogę tu budować.
Nie mogę tu budować. Dlaczego nie możesz tu budować? No co, bo drzewa tu były? Czy że skała tu jest? No tu nie może, a tu może.
Badania zakończone.
To jest takie chamskie w tej grze. Tu nie może, a tu może.
Światłość jest mą siłą.
Ojej, się kręci, się kręci. Z tego co pamiętam, to też najgorszą misją jest szósta. Nigdy jej nie lubiłem. Zawsze mnie wnerwiała. Pewnie przejdę ją dopiero za trzecim razem. Ale mówi się trudno i ciągnie się dalej. Znaczy, żyje się dalej. Co ja gadam?
Skończone.
Jakieś takie pedalskie teksty wyjeżdżam. Tak nie powinienem mówić.
To nie jest w moim stylu.
Tak, panie. Skończone.
To ja już pójdę.
Okej, okej. O, kanonierzy. Jak intrygująco. Jest, buduj się, buduj się, ty też. O, jest, okej. Dobra. Idziemy tłuc w wroga.
Badania zakończone.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Mamy cały oddział.
Oczywiście.
Co tu mamy?
Mądry plan. W imię króla, mojego ojca.
O! Ale żebym wyczuł moment, akurat mnie zaatakowali.
Poczuj mój gniew. Plugawy nędznik.
Ale to są cieniasy, szybko pójdą. Dobra, ta baba nic nam nie powie.
Na honor.
Jest baza wroga.
Mądry plan. Nadchodzi sprawiedliwość.
Trzeba ją rozpierdzielić. Ty ziomuś, masz.
Na honor. Nic cię już nie uratuje.
Zatłuczcie go.
W imię króla, mojego ojca.
W imię króla, mojego ojca.
Cię już nie uratuje. W imię króla, mojego ojca.
To ja bym chciał takiego. O, tak jak mówiłem, baza nieumarłych szczela.
Nadchodzi sprawiedliwość. Oczywiście.
Dobra, lecz go, bo go baza tłucze.
Badania zakończone.
Za mojego ojca, króla.
Dobra, więc sprawdziłem, zakończymy tutaj ten odcinek. Później będziemy kontynuować, a więc jeśli chcecie, komentujcie, co by mnie bardzo uraczyło. Subskrypcje jeszcze bardziej by mnie ucieszyły i pozytywne oceny filmu też by były mile widziane. Dzięki wszystkim, na razie nawijał dla was Clancy.pl i później, do następnej części. Bye.
Nadchodzi sprawiedliwość.
Nie, teraz to. O, fuck, straciłem jednostkę. Dobra, szybko, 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 szybko. Tłucz to, tłucz to.
Na honor. Nic cię już nie uratuje. Mądry.
Oj, chelać elfa. Elfy są najważniejsze tutaj na razie dla mnie.
Plugawy nędznik.
Bo one mi leczą jednostki. O, jest.
Oczywiście. Jak najbardziej.
Uratowałem dupę elfowi. O fuck, wieżyczka.
Za mojego ojca, króla. Oczywiście.
I to strzelająca. Oj, straciłem elfa. Nie fajnie.
Na honor.
Szybko, szybko, szybko. Elf.
Jak najbardziej. Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Kontrol 1. Bindujemy. Elf.
Mądry plan.
O fuck, nie mam many.
Jest ranny? Jak sobie życzy? Jakieś niebezpieczeństwo?
No i po elfie.
Oczywiście.
Okej, ale ja go rozwalę. Nie poddam się, została tylko ta wieżyczka, którą może atakować.
Poczuj mój gniew.
Dobra, lecz ziomka.
Mądry plan.
Ile jeszcze? Okej, poszedł.
Za mojego ojca, króla. Nadchodzi sprawiedliwość.
Okej. No i w ten właśnie sposób z najsłabszą możliwą armią, ponieważ jestem słabym graczem, ale i tak rozgromiłem całą tą bazę nieumarłych.
Jak najbardziej.
Uważam się za pro. Jestem bogiem tej gry. I tak to prawda jest taka, że ja w tą grę lamię okrutnie.
Nic cię już nie uratuje.
To, że gram, nie znaczy, że umiem grać.
Poczuj mój gniew. Nadchodzi sprawiedliwość.
Licząc się zależność. Ale jakoś radę daję. No, szybciej plaga nieumarły.
Nic cię już nie uratuje.
Yeah. Misję mam? Nie, jeszcze nie mam.
O co chodzi?
Na razie mam się rozglądać.
Tak, panie.
Dobra, tym razem wezmę trzech. O, zwiększyli im zasięg strzelania.
Światłość jest mą siłą.
Mają zaskakująco krótki jak na razie.
W imię króla, mojego ojca.
Ale właśnie nie pamiętam, czy to zwiększa zasięg strzelania, czy siłę strzelania. Zaraz zobaczymy. Zasięg.
Gotów do akcji. Nie trzeba mi się kłaniać.
Gotów do akcji.
Na honor.
Ale akcja nie jest gotowa na ciebie. Ha.
Skończone.
Dobra, fermę zrobiłeś, no to buduj następną fermę.
Nie mogę tu budować.
Nie mogę tu budować.
Już pójdę.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Jeden pyk.
Za mojego ojca.
No, a dzisiaj mam jakiś taki lepszy humor. Czekaj, zacząłem nagrywać gdzieś 28.
Nadchodzi sprawiedliwość.
Jest 41.
W imię króla, mojego ojca.
Ale dużo raczej z tej misji już do końca nie zostało. No, zaraz zobaczymy.
Mądry plan. Na honor.
Jak coś, to zaraz będę stąd spierdalał.
Jak najbardziej.
Kończy się złoto w naszej kopalni.
Na honor.
Właśnie, to jest najgorsze, że tu się szybko złoto kończy. O, Kel'Thuzad.
Witajcie, dzieci. Jestem Kel'Thuzad. Przynoszę wam ostrzeżenie. Odejdźcie stąd czym prędzej. Ciekawość sprowadzi na was tylko śmierć.
Czy to ty wywołałeś zarazę, nekromanto? Ten kult to też twoja sprawka?
Tak. Kazałem wyznawcom kultu potępionych rozwieść zakażone ziarno. Ale nie wszystko jest tylko moją zasługą.
Nie rozumiem.
Jestem sługą upiornego władcy Malganisa. To on zesłał plagę, która oczyści świat i sprawi, że ogarną go wieczne ciemności.
A z czego konkretnie zamierzacie ten świat oczyścić?
Z żyjących, rzecz jasna. Plan Malganisa zaczął już działać. Odszukaj go w Stratholme, jeśli potrzebujesz następnych dowodów.
Nadchodzi sprawiedliwość.
O, atakują mnie, pomocy! Nie, żartuję, to są cieniasy, tylko dwóch ich jest.
Skończone. Mądry plan. Na honor.
A, zniszcz spichlerz. Spichlerze to zło.
W imię króla, mojego ojca. Wszystkie spichlerze są puste. Ziarno zostało już wysłane. Przybywamy za późno. Mądry plan.
Dobra, zrobię krótkie cięcie i zobaczę, ile nagrywam.